No hej, witajcie w vlogmasie 8. Sorry, że ja taka wygnieciona, ale leżałam w łóżku, bo strasznie boli mnie głowa. Ciężko jest, ale nagrywam dla was, no bo cóż. Trzeba. Szukam już ósemki. Proszę bardzo, ósemeczka. W drugiej części tego vloga poleci fragment z prezentami, który nagrywałam w inny dzień, chyba w Mikołajki nagrywałam, bo mam tutaj właśnie prezenty. Nie będę już tego wam teraz pokazywać, tylko puszczę tam ten fragment, bo muszę się zaraz znowu położyć, bo powiem wam, że ledwo, ledwo daję radę, powiem wam. Otwieram. I dzisiaj mamy pusto. Dzisiaj mamy Catrice Velvet Matte Lip Pencil Color and Contour. I to jest jakiś konturówka do ust w takim kolorze. No to jest taki, no nie wiem jak to powiedzieć, ciemny czerwony. Ciężko określić ten kolor. 060 in the mood for dragon fruit. <laughs> Fajna nazwa. <laughs> Także kochani, konturóweczka z Catrice dzisiaj. W okienku zrobimy sobie jeszcze w tym vlogu rozdanie. W ogóle dziękuję wszystkim osobom, które wzięły udział w konkursie, w rozdaniu, <laughs> że pisaliście mi w komentarzach, bardzo dużo komentarzy przyszło, także cieszę się niezmiernie. Ale wszystko po kolei, na razie kalendarze otworzymy i później wybierzemy sobie zwycięzcę. Góralki ósme okienko. Dzisiaj peanut butter, góralek, masło orzechowe, herbata, Irving. Szybko dzisiaj, szybko, nie ma czasu. <laughs> Nie ma czasu. Widzicie, nie widzicie? Dobra. Jedziemy, pierwsza z brzegu. To jest herbata zielona, malinowa. Także znowu jej nie wypiję, komuś oddam, wrzucę do prezentu. Ale takie okienko. No. Się ucieszą się wigilijni towarzysze z <laughs> kalendarzowych po prostu rzeczy. I słuchajcie, Real Techniques, ósemka jest tutaj.
I zobaczymy, o, kolejny pędzel. Widzę. Kolejny pędzel. Kurde, czy ja mam naprawdę za włosie ciągnąć? Dobra. I to jest mini setting brush. Także nie wiem, czy <laughs> to jest do pudru. Chyba pod oczy do pudru. Także malutki taki pędzelek, no jak sami widzicie, proporcje jest naprawdę mały, ale już korzystam z tamtym, ten mniejszy używam do rozświetlacza, ten bardziej puchaty do bronzera, a ten to nie wiem. <laughs> Się zobaczy. Kochani, takie dzisiaj rzeczy w kalendarzach. Pokażę Wam konturówka, pędzel, herbatka malinowa i czekoladka. Także moi drodzy, kalendarze otwarte. Powiem Wam, że no trudny jest ten okres grudniowy, naprawdę zdrowotnie fatalnie. Zresztą widziałam, że pisaliście mi, pocieszaliście mnie bardzo, za co Wam niezmiernie dziękuję. No ale kolejny dzień, obudziłam się dzisiaj z bólem głowy, jest mi bardzo niedobrze i generalnie no badanka, badanka, ciągle po prostu muszę, wiecie, się ogarniać. Z tym wszystkim zapaliłam sobie choinkę, pokażę Wam w ogóle, chociaż nie wiem, czy to będzie widoczne, ale ona ma takie różne programy, może mrygać, może się, wiecie, tak zmieniać, nie wiem, może Was zbliżę kamerę, to może będzie dla Was bardziej widoczne to. O, zdecydowanie widoczne jest bardziej. <laughs> Także pokażę Wam, no takie ma po prostu różne programy. Tutaj się kolor zamienia ciepły i zaraz będzie zimny na choince, ale no nie dostrzeżecie tego chyba, chociaż czekajcie, o, teraz jest zimny. Niebieski, więc taki program, tu coś mryga, różne takie, wiecie, <laughs> padaczkowe <laughs> różne programy, także ja zawsze, o widzicie, no to jest takie jakby policja stała. <laughs> Ja zawsze mam na tym, gdzie się nic nie rusza, bo tak lubię najbardziej, jak mi tam nic nie mryga, ale no chciałam Wam pokazać, że tutaj jest takie po prostu urządzenie na dole, które przy paru kliknięciach można poustawiać sobie program. Cieszę się, że poszłam po te prezenty, bo jakbym miała teraz chodzić, a to po prostu <laughs> by mi głowa chyba odpadła. Byłam dzisiaj na spacerze na dworze. Śnieg trochę popadał, ale cały czas na bieżąco się topnieje, ale mimo to jest fajny klimacik. No, także kochani, ja kończę.
Chciałam Wam powiedzieć, że wrzucę Wam teraz ten fragment z tymi prezentami, tak jak Wam mówiłam, z poprzedniego dnia. Także cofamy się i pokażę Wam niektóre paczki, które kupiłam dla właśnie moich bliskich na święta Bożego Narodzenia. Jeszcze muszę dla mojego siostrzeńca do paczki słodycze jakieś dokupić, owoce, soki, takie wiecie, pierdoły różne, żeby miał. No i dobra, przechodzimy dalej do kolejnej części. No dobra, to mamy zwycięzcę, bardzo gratuluję Tobie zwycięstwa i napisz do mnie na Instagramie po prostu wiadomość z adresem, to wtedy wyślę Ci paczkę. Byłam w sklepie. W ogóle ten film będzie strasznie klejony. Już nie pamiętam, co mówiłam w tamtej części. Przebrałam się. Mam prezenty. Słuchajcie, mam tutaj torebki prezentów. Udało mi się takie ładne torebki w Auchan dostać. Naprawdę śliczne są. I pokażę Wam właśnie, co kupiłam z tych prezentów, bo wiem, że te osoby jakby nie obejrzą tego filmu. Nie wszystkie prezenty Wam pokażę, ale tylko te dla osób, które nie oglądają na pewno YouTube'a mojego. Pierwszy prezent właśnie to będzie taki kubeczek. Udało mi się kupić właśnie w Auchan taki geometryczny, biały. On się nazywał kubek origami. I do tego kupiłam taką herbatkę właśnie wiśniową z Liptona. Także taki zestawik pierwszy. Bo nie wiedziałam za bardzo, co mam kupić, wiecie, dla takich osób, które są koło 60. Gdzie wiem, że kosmetyki, no to to jest kwestia indywidualna i nie każdy, wiecie, lubi, nie każdy używa. I dla drugiej osoby płci męskiej jest piwo, takie niemieckie jakieś wybrałam. Nie znam się na piwach, ale wyglądało na takie, no, prawdziwe, fajne, dobre. I do tego jest taki kufel, który kupiłam też w Auchan. I taki jest drugi zestaw. I co Wam jeszcze mogę tutaj pokazać? Może Wam pokażę też właśnie, co mamie kupiłam.
Bo mama mnie też nie ogląda, bo mama w ogóle <laughs> nie jest taka, wiecie, internetowa. Kupiłam jej takie kapciochy. Takie kapciochy właśnie w Auchan. Takie mega milusie pluszowe. I do tego również herbatka z Liptona wiśniowa. Więc wydaje mi się, że bardzo fajne prezenty, takie, wiecie, praktyczne, skromne. A reszty no to niestety nie mogę wam pokazać, no bo te osoby mnie oglądają, ale zapewne gdzieś tam na tym świątecznym, tym, znaczy wigilijnym tym filmiku gdzieś tam się to przewinie. Także to kupiłam, postawiłam tutaj te wszystkie torebki i odpoczywam. Jest cieszę, że wyszłam, miałam trochę więcej, znaczy na początku miałam trochę więcej energii, żeby po prostu pójść do tego sklepu, także taki plus. Za mną jest choinka. Pokazywałam wam właśnie urywki, jak ją ubieram. Zmieniałam ją 50 razy, ale w ogóle chyba... No, czy ona gaśnie? Zmieniałam ją 50 razy, słuchajcie, jej wystrój, ale finalnie wygląda tak. Tylko że nie wiem, czy widzicie wszystkie kolory światełek. Chyba niekoniecznie. Bo ona jest taka bardziej kolorowa. O, teraz może widać. Ma takie właśnie kolorowe światełka, niebieskie, zielone, żółte. I kończę. Do następnego. Pa, pa!